Nie wiem, palić, pali się już? Czy nie?
Palić, palić.
Palią, kurwa.
Wstawaj.
Poczekaj.
Chociaż nie, no nie wiem, nie wiem, kurde.
Wystarczająco.
Dawaj ją. Nie.
Bana nie wyrwał.
Elegancko.
Bo ja na moje główne konto, nie?
Uuu, to jest C.
Cicho siedzi. Musi wlecieć, nie?
Siema, jesteś z Polski?
Się śmieje.
Śmieje się.
Pytam się, czy jesteś z Polski?
Tak.
I zmutował.
Siema, siema.
Wyłączyła.
Tylko angielski wystarczy, więc fajnie.
Uuu, to jest C.
Ja, ale, ale klasik. Skąd ja się... Ja się... Ja, ja, ja wiedziałam, ja wiedziałam, ja wiedziałam. To jest, to jest najbardziej...
Siema, jesteś z Polski?
Największy bait na świecie, ale ja wiedziałam! Ja wiedziałam, jak tylko byliśmy w jebanym lobby.
Dasz spajka?
Ale jestem duelistą.
A brata zawołać?
Nie masz co liczyć na Spajka, kochana.
No.
Weź brata zawołaj i gadaj informatykiem.
Nie masz co liczyć na Spajka, kochana.
No dawaj stuna i wchodzimy, nie? No, no zabili nam sojusznika przez ciebie!
Wajura za to.
Co jest?
Ej ziomek, ale to szybciej się do- daje stuna. Nie wiem, na co ty czekasz. Zdążyli dwóch naszych sojuszników zabić. No tak chyba się nie gra w goldzie. Dobra, przyjaciele, nie ma co się kłócić, mamy mecz do wygrania. Było dobrze i zaczęliśmy przegrywać. Co zawodzi?
Nie no, będzie dobrze.
No pewnie, że będzie dobrze.
That's okay, that's okay. Nawet jak przegramy, nic się nie dzieje.
A ona mówiła, że już coś w lobby czuła.
No. Mogę pakę?
Na jaki czat to wysłać? Na aktorski?
Dziękuję.
Nie, nie, nie.
Paski, czemu mu dałaś, piękna?
Wy nie wiecie, że duelista plantuje bombę?
Nie.
Śmieszny jest!
Chyba cię lubi.
No kurwa. Dobra, bitch, daję wola. Wbije. No kurwa, facet, ja tu taktykę mówię, a ty umierasz.
Zabierz Wandala, zabierz Wandala.
Poczekaj, bo jestem pod ostrzałem. Dobra, sejwuję ci to. No i
Nie przejmuj się.
A skurwa, se kupi nowego.
Trzymaj, trzymaj, jakby od tego twoje życie zależało.
Idę, idę.
Plantuj od razu.
Plantuję. Nie! No co ty robisz?
O, i masz bombę. I co, mam bombę.
Ile ona ma lat? O, może mieć nawet osiemnaście czy, czy dwadzieścia, po prostu ma słodziutki głos.
No co ty robisz?
Boże, biedna. Clueless, clueless.